Dobrze, to w naszej formacji dzisiaj jest czas na taki temat trzy wymiary miłości. I te trzy wymiary miłości to jest miłość do Boga, do siebie i do człowieka. I na tym się chwilkę zatrzymamy. To są oczywiście wymiary, które są nieodłączne. Czyli jeżeli chcemy żyć tym, co mówi Pan Jezus, przykazanie największe, przykazanie miłości, miłuj Boga i miłuj bliźniego jak siebie samego, zawierają się w tych trzech wymiarach miłości. To, czy kocham, poznaje się po miłości do drugiego człowieka. Czyli można mówić, że kocham Pana Boga całym swoim sercem, naprawdę wszystko tylko dla Niego, a wobec drugiego człowieka tej miłości nie ma, to pokazuje, że ta miłość do Pana Boga to jest niezła teoria. Ładnie sobie to buduje w głowie, tylko to się musi przekładać na miłość do drugiego człowieka. I podobnie mogę mówić, że jestem dla siebie wyrozumiały, pogodzony z sobą, a jeżeli nie ma miłości do drugiego człowieka, to też to jest taki weryfikator. Ale jednocześnie ten weryfikator nie będzie istniał, nie będzie tej miłości do właściwej miłości do drugiego człowieka, jeśli nie będzie miłości do Boga i do siebie samego. Więc to są wymiary, które są ze sobą połączone i jest miejsce na każdy z nich i musi być każdy z nich, ale to po czym można poznać, to nie po czymś wirtualnym, co powiemy sobie, że ja kocham siebie czy Boga, tylko poznajemy to po miłości, która jest czynna, że kocham drugiego człowieka, albo na przykład Boga kocham, podejmując decyzję ze względu na Niego. Też tak to można zobaczyć. Dobrze, to teraz powiem na początku parę zdań o miłości do Boga, po czym, w czym to się wyraża. Zawsze jest tak, że jeżeli kogoś kocham, to daję mu swój czas. To jest coś, czego nie da się kupić i nie da się nadrobić. Czyli oddany czas, no to oddany czas. Jeżeli ten czas komuś oddaję i to jest miła atmosfera, stół, dobry posiłek, ciepła kawka, dobre winko, to wtedy jest jakaś gratyfikacja. Natomiast jeżeli mamy taką modlitwę z Panem Bogiem, że On mi coś mówi, jest tak naprawdę ciepło na sercu, coś mi wyjaśnia, uspokaja, to taka modlitwa no jest trochę, chce się tam być, ale często są takie modlitwy, że nie za bardzo mi wyjaśnia. Pytam się, Panie Jezu, czy będziesz milczał drugą godzinę, bo ja mam poważną sprawę, a ciągle nie mam odpowiedzi i muszę mieć tę odpowiedź, a dalej nie wiem. Już jest druga Pompejanka w tej intencji. No i co? Tak? I to są takie momenty, kiedy weryfikuje się moja wierność. Wtedy dopiero się okazuje, czy ja ten czas Bogu potrafię oddać, czy go nie potrafię. Także nie poznajemy naszej miłości do Boga, kiedy jest wszystko fajnie na modlitwie i ona naprawdę nam pomaga, czujemy, że przemienia. Idę na Eucharystię i ja normalnie zaraz bym poszedł na drugą i na trzecią, tak, bo zwiastowanie śpiewa też na trzeciej. Ale to oczywiście nie jest argument, znaczy może być dla kogoś, ale chodzi o to, że odpoczywam na tej mszy świętej. A są takie msze święte, że jest ciężko. I sobie tak myślę, chyba nie przyjdę tutaj więcej, albo jutro nie przyjdę, bo dzisiaj tak ciężko, to może odsapnę parę dni, to jakoś tak będzie. Takie argumenty są w głowie. Więc patrzymy na wierność do Pana Boga, że ja chcę Mu dać swój czas. A drugie też, że podejmuję decyzje swoje ze względu na Boga. Czyli wiem, co mówi mi sumienie. I tę miłość do Boga będę realizował w ten sposób, że ja pójdę za tym, co mówi sumienie, a nie, że teraz tak wykombinuję, że akurat teraz sobie ominę to, co... I sobie to oczywiście człowiek duchowy, który się modli, jakoś sobie to usprawiedliwi w głowie. Spokojnie, taki fragment wezmę Pisma Świętego, że akurat Dawid też to ominął przecież, nie? <laughs> I było, czy tam w innej sytuacji Piotr też nie był wtedy pod krzyżem, co się stało. No w końcu Pan Bóg go powołał, więc mnie też znowu powoła i wrócę i będzie. I tak można sobie wszystko usprawiedliwić w jakiś sposób, ale to człowiek, który kocha, to nie usprawiedliwia, tylko chce gorliwie. Chce być cały w Bogu. To jest, jeżeli chodzi o miłość do Boga. Natomiast jeżeli chodzi o miłość do drugiego człowieka i do siebie, to z miłością w ogóle do siebie mamy trudność, jak siebie kochać, żeby nie być egoistą. Tak. Miłość do siebie to nie jest egoizm, tylko miłość do siebie wyraża się w tym, że dążę ku zbawieniu. To jest dobro, którego chcę dać dla siebie. I przez to pokazuję, że siebie kocham, że potrafię uszanować pewne rzeczy, które są we mnie i też potrafię uszanować swoje słabości, a nie je chować, tylko no, czasami mnie poniesie. I staję z tym w prawdzie. Miłość do siebie to jest stawanie w prawdzie, nie gniewanie się na siebie. Jaki jestem okropny, bo się zaparłem znowu, jestem beznadziejny z tego powodu. To taki człowiek, który tak mówi, to nie jest człowiek, który kocha siebie. A człowiek, który kocha siebie, to powie tak, zaparłem się, ale nie jestem beznadziejny, bo Bóg mnie stworzył nie w beznadziejności swojej, <laughs> bez wyjścia Bóg mnie stworzył, tylko stworzył mnie z miłości. I tu jest ten sekret ukryty miłości do samego siebie. Miłość do samego siebie to jest dużo więcej niż akceptacja siebie. To, że siebie przyjmuję z całym pakietem. Miłość jest związana z tym, że ja akceptuję pewne rzeczy i chcę je rozwijać się w dobrym. I wiem, że jestem kochany. Nie, że jestem w grzechu i koniec, tylko Jezus za mnie oddał życie i tak mocno mnie kocha. Życie tą prawdą, czyli już mówiąc o miłości do samego siebie, trzeba się odwołać do Boga, bo sami to rzeczywiście czasami po niektórych wpadkach, jak sobie już tyle postanowiliśmy i znowu był krzyk na męża i taki ostry, że dzieci w ogóle patrzą, to jest moja mama, która jest we wspólnocie i znowu jutro pójdzie na spotkanie i takie są myśli czasami, tak? I patrząc na siebie możemy siebie nie poznawać. I ja z tym się mam kochać. Taki mam się kochać z moimi upadkami. I to nie jest egoizm. Tak, egoizm to będzie robienie pod siebie wszystkiego, zagarnianie pod siebie tutaj. A to nie jest, dobrze wiemy, że rodzic, który daje wszystko dziecku, rozpieszczanie dziecka nie jest miłością do dziecka, tylko jest chęcią, żeby dziecko się do mnie uśmiechało i się przytuliło znowu. I jak mi jest dobrze, bo się przytuliło. Dlatego ja rozpieszczam, żeby się przytulało. Ale dziecku robię krzywdę. I podobnie, żeby zobaczyć różnicę pomiędzy egoizmem a miłością do siebie. Ja mogę być egoistą i przez to wszystko pod siebie, niby jest mi z tym dobrze, ale tak naprawdę cały czas jestem nieszczęśliwy w tym wszystkim. I ciągła pogoń jest, żeby więcej, i ciągłe niezaspokojenie. Natomiast w miłości do samego siebie ja doświadczam głęboko w sercu, że jestem przyjęty, że jestem potrzebny Bogu i na świecie nie jestem przypadkowo. To jest miłość do samego siebie. Ona już jest bardzo powiązana z tym, że Bóg dla mnie, za mnie oddał życie. I w końcu, o czym miałem powiedzieć najwięcej, taka była prośba Asi, o braterstwie, o miłości do drugiego człowieka. Co jest w tym wszystkim najtrudniejsze. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest czysty, więc kogoś, kto jest nieskazitelny i czysty, i tak jest trudno kochać, ale jest łatwo kochać w porównaniu z kimś, kto jest brudny. Więc jeżeli chodzi o miłość do samego siebie, to też jestem brudny, mam grzechy, ale przynajmniej za nie podejmuję odpowiedzialność jakąś.
Drugi człowiek jest trudny.
A jeżeli chodzi o miłość do drugiego człowieka, to nie dość, że jest w grzechu też, że jest grzesznikiem, to jeszcze mógłby się bardziej postarać. <laughs> Się nie stara. I tu jest ten problem. Także siebie jakoś wybielimy i widzimy swoją słabość i jeszcze jakoś się przyjmę, a jeżeli chodzi o drugiego człowieka, to jak on może trzeci raz to samo zrobić? No. Już dwa razy mu mówiłem, trzy razy mówiłem, prosiłam, błagałam, przepraszał i znowu to samo.
Jak to jest możliwe, nie? I my sami to robimy. Czyli ktoś patrząc na nas ma dokładnie takie same myśli, jak my patrząc na kogoś innego. Ale jak kochać kogoś, u kogo ten grzech aż epatuje? Że to tak widzimy, no nie sposób go nie zauważyć, tak? I aż się prosi, żeby mu to po prostu pokazać i weź, zmień coś w końcu, bo tak się nie da. I im bliżej z kimś jesteśmy, to tym bardziej to boli. Tak? Też są oczywiście tacy ludzie, którzy są tak zgodni i tak. Ostatnio ja taką sytuację słyszałem od jednej rodziny w zespole Mocni w Duchu, że tam, no ten chłopak jest w gimnazjum, ale było jakieś tam odnośnie rodziny rozmowa i wszystkie dzieci w klasie mówiły o tym, jak się rodzice kłócą, a on powiedział, że moi się nie kłócą. Ja jeszcze nie słyszałem, żeby się moi kłócili. I stwierdzili w klasie, że masz nienormalną rodzinę. <laughs> Że jesteś nienormalny, bo to, no ale no dobrze, jeden, teraz nie mówię, że się mocnych tam czy tak nie kłócą, bo tak nie jest, tylko akurat jest taka jedna rodzina, która wygadana, ale no jakoś nie potrafi sobie z tym poradzić. Co?
Pokój zwierzeń mają.
<laughs> Tak, to jest rzeczywiście, zobaczcie, że im bardziej czujemy się bezpiecznie przy kimś, tym jesteśmy odważniejsi, żeby go ranić. Tak to wygląda, że tam gdzieś się powstrzymujemy, bo tu obcy, bo tutaj zaraz będzie jakieś oskarżenie, bo coś, a w domu się po prostu otwieramy dosyć mocno, czasami po prostu aż nie poznając siebie, ale takim drugim miejscem otwarcia jest też wspólnota, w której jesteśmy, zwiastowanie. To też jest takie miejsce otwarcia, dlatego że jest to łączone z Kościołem, a tam, gdzie jest Bóg, gdzie jest Kościół, to się z natury otwieramy. Więc w domu się otwieramy po linii biologicznej, po linii uczuć, a w Kościele po linii wiary się otwieramy. I tam też otwieramy się z taką nadzieją, że nie będziemy odrzuceni. A się okazuje, że ktoś wysłuchał i powiedział, zatrzymał się nade mną 30 sekund, a ja oczekiwałem, że się zatrzyma na godzinę. A on nic. 30 sekund i koniec. Albo w ogóle się nie zatrzymał. Zapomnieli o moich imieninach. A im przecież mówiłem. Tak, zapomnieli o rocznicy taką mieliśmy ważną. Prosiłem o modlitwę, bo się dziecko rodzi, ale na drugim spotkaniu mnie nikt o to nie zapytał.
Tak. No i sprawa po sprawie. Ale oczywiście będzie jakaś jedna, druga osoba zapyta, ale innym razem nie. I czujemy się, otworzyliśmy się, no i co? I to są doświadczenia, które mamy ze wspólnoty, a potem jeszcze do tego dochodzą nasze jakieś grzechy, które wnosimy, zranienia z życia, że ktoś czuje się jakoś mniej dowartościowany, ktoś ma taką słabość, ktoś ma taką. I niedużo potrzeba, żeby z pięknej wspólnoty było piekło. Naprawdę niedużo potrzeba. Potrzeba dokładnie tyle samo, żeby w pięknej atmosferze modlitwy zaraz się zrodziło piekło. Potrzeba dokładnie tyle samo, ile w domu potrzeba, żeby z pięknej kolacji zrobiło się piekło. Znacie to? To jest jakby to przejście, aż kiedy nastąpiło. Tak? Przed chwilą było tak przyjemnie, a już wystarczył telefon, wystarczyło czasami nawet jakaś tak drobna rzecz, że to się zmienia. I tam, gdzie się czujemy bezpiecznie, tam, gdzie oczekujemy więcej, tam tym trudniej się kocha. A kochanie na odległość, no też jest okej. No. Przecież każdy z nas kocha Jana Pawła II, prawda? To jest, no, i to nie jest trudne, bo nie mamy kontaktu, bo widzimy go, widzieliśmy i tyle. No więc na odległość, jak nie ma tej możliwości, że ktoś nie zatrzymał się, nie przytulił, a mógł, zapomniał i tak dalej. I tutaj jest miejsce na kochanie. I ta miłość Pan Jezus pokazuje, zobacz, ja tak kocham. Ja tak kocham. Ja kocham tych, którzy uciekli spod krzyża. Moich wybranych uczniów. Nie przestaję ich kochać i ufać im. Kocham tych, którzy zwątpili. Zaparłeś się, dalej cię kocham. To nie jest teoria, tylko to są najbliżsi uczniowie Jezusa. Byli tacy, byli tacy. Był wierny Jan. Też go kocham. Były kobiety pod krzyżem. Też je kocham. Tak, Pan Jezus nie warunkuje, że teraz ty jesteś lepszy, ty gorszy, tamten był pod krzyżem, to tobie jednak nie dam, żebyś był pierwszym przewodzącym, bo ty się zaparłeś. Taki nie jest Jezus. On wie, że jesteśmy słabi i wchodzi w tę słabość, nie przestając ufać. I to jest miłość, do której jesteśmy zachęceni, do braterstwo, tak, jeżeli to ma być to słowo, <laughs> żebyśmy w nie wchodzili w taki właśnie sposób. No dobrze, myślę, że taka refleksja długa czy krótka na temat tych trzech czego? Trzech wymiarów miłości właśnie.